Okej, jedziemy na Święte Cesarstwo Rzymskie z Francją. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ciężko jest na Święte Cesarstwo Rzymskie grać. No nie mogę już te wczesne rushe robić, cały ten stuff like that.
Ensala. Escolto.
No to zobaczymy, co to będzie.
Mandes.
Domek, gdzie mamy złoto wystawione do przodu.
Cavallo.
Gdzie jestem?
Vado.
Jedziemy prosto do jego bazy. Musimy sprawdzić, czy przypadkiem nie będzie chciał jakiegoś rusha zrobić w wczesnej młyn od razu. Jedziemy, jedziemy. Nie wiem, czy ten młyn to dobry pomysł. Okay, jeszcze jeden villagers niech tam idzie na jedzenie.
Exploro.
I potem będziemy na złoto dawać. Zobaczymy, jak będą baraki, to będziemy musieli pośpieszyć troszkę się.
Parat. Bene.
Okej, nie widać baraków jak na razie.
Mandes.
Idziemy agresywnie scoutem. Niestety musimy... No, tych owiec trochę oddamy, może nie aż tyle. Zobaczymy, jest na złocie. O to chodziło. To jest dla nas ważna informacja. Zjadaj to.
Ensala.
Mamy mining camp.
Exploro. Escolto.
I teraz 4 na złoto musimy wysłać. I spróbować przejść do kolejnej ery. Czy jestem...
Ensala.
Którędy scoutem pojechał? No tutaj nic nie znaleźliśmy, pojechaliśmy trochę tą stroną. Tak słabo z tymi owcami, no ale było ważne to, żeby sprawdzić, czy przypadkiem nie będzie jakiegoś ataku w erze pierwszej robił. Mocne jest stąd, zwłaszcza na Francję, jeżeli można odciąć Francję od złota. No to całkiem cały plan na grę się, powiem, często rozpada. Jeszcze jeden na złoto. Mamy kilka owiec. Jest czwarty. I teraz jeszcze przy okazji oddamy ile? 4 tylko owieczki na razie.
Escolto.
Nie za dobrze, no ale jeszcze jeden tutaj, cyk. No te jagody są z tyłu, to może trochę pomóc. Cały plan jest, żeby te proskauty teraz wziąć, tak? Zaraz będziemy mieli wystarczająco. Jeszcze jeden. Tutaj, o, cudownie, jeszcze kilka owieczek. Te owce trochę bliżej. W sumie, nie, jeszcze nie, pozwolimy się temu produkować. Ważne jest, żeby... No, jeszcze jeden zrzut potrzebujemy.
Okej, teraz villagersi na drewno niech idą. Mamy wszystkie budynki, które potrzebujemy, czy nie? Jeszcze potrzebujemy jednego domku. Ten domek taki trochę w słabym punkcie.
Kerte. Vado.
I z owcami słabo, no ale miejmy nadzieję, że szybkość tych, że jakieś przynajmniej te jelonki szybko ściągniemy, żeby się nie ugotować, że tak powiem, za wcześnie. Okej, zbieramy drewno. Domek się wybudował. Jeszcze jeden na drewno i... O, jest owieczka, ważne. Czyli tędy nie pojechał nawet dwie, cudownie.
Mandes.
I villagers się nie robił. O jejku, jejku. Nie, dobrze.
Si.
Okej, zajrzyjmy do jego bazy. Jeszcze trzeciego. Okej, jest scout. Jeszcze jeden, come on. I teraz z powrotem na jedzenie.
Ensala. Escolto. Mandes.
Nie wiem, czy przypadkiem nie opóźniliśmy. Jest Arcane Chapel.
Si.
Zajrzyjmy.
Vado.
Jest wieża. Będzie Fast Castle robił? Chyba tak wygląda. Jakby ten szybki zamek będzie chciał zrobić. Teraz pytanie, czy będziemy w stanie go powstrzymać.
Vado. Ensala.
No, come on, come on.
Escolte bene.
Na jedzenie i Knighta tutaj. Jedziemy dalej. Okej, odkładamy. To Knight, a potem Scout i Villagersi. Zapominamy o Villagersach. Bardzo nieładnie.
Ok. Cursor obeya.
Mandes qued. Cito.
Caval parat.
Okej, trochę więcej na złoto. On wydał drewno na...
Kedmandes. Vado.
Wydał drewno na... Na co on wydał drewno? Na...
Cursor obeyans.
Idziemy mu trochę poprzeszkadzać.
Cursor obeyans. Kedmandes.
Wydał drewno na wieżę. Czyli nie powinien mieć niczego tak szybko tutaj. Jeszcze tam jakieś owieczki widzę zbiera.
Oye, oye. Caval parat. Si. Commandes.
Tym scoutem to jedziemy tam, a tym jedziemy zbierać jelonki. Kolejny villagers, jeszcze jeden.
Kedmandes.
Chcemy tu na drewno zaatakować. Potrzebujemy domku. Ok.
Cursor obeyans. Sommes para. Kitier. Cursores. Perfecte. Certe.
Assulto cavallo ici. Assulto l'inimi.
Trochę słaba sytuacja z tym jest, gdyż tracimy dostęp do wizji.
Secund mandement. Paratus et promptus.
Okej. A.
Hoc est.
Na 3 hity.
De l'inimi!
Jeszcze jeden gon.
Civaliers! Secund mandement.
Okej, dobra, jest trochę ten. Trochę czasu wymuszone. Weźmiemy teraz, wybudujemy.
Si comprendo. Labour sperans.
Nie, wróć na zbieranie drewna.
Qued. Me.
Mandes.
Za dużo tych. Teraz weźmy kolejny upgrade.
Parat.
W tym momencie.
Quedam Speranz Gloria. Come.
Próbujemy tu zaatakować. Jestem, czy się zorientuje.
Paratus.
Nie, przygląda się. Bardzo dobrze.
Cursor obeyans.
Obeio. Equites sunt para.
Servientes. Attention. Perfecte. Comprendo.
Aj.
La sunt oxit.
Myszka mi się ruszyła. Okej. Potrzebujemy więcej drewna.
Ecci mandement.
W tym momencie.
Audite militaire dolme montes.
Weźmy Knightów.
Equites attendentici.
On będzie zaraz przechodził do kolejnej ery, a my dopiero...
Esperot mandement. En linea equites.
A my jesteśmy z tyłu. Tylko że jedzenie zbieramy z mapy, nie?
Equites sunt paratos. Civalier, en linea equites. Parate equites.
Dodamy tego do dwójki. Zbierzmy ich tutaj.
Attention, novos ordines.
Qued labour? Vado labura.
Ordine tenes. Ordine tenes. Attens equites, in avant.
Jest kaplica.
Mort, l'espère. Kelio cideris. Si comprendo. Hoc est. Pace move! Est facile, cavalier! Audi para come mondes. Cavalier, dolme secund mandement. Audi quitamus. Ordine tenes.
To musimy wziąć teraz.
Dolme si, comprendo.
Okej.
Aten pace move. Quitamus.
Tam ma...
Pace move.
Io debeo linimi. Ok.
Si somes.
Dolme sibalier. Come mondes. Equites in avant. Equites attendent ici. Vassal Facies est facile, cavalier. Attention. Novos ordines.
Okej.
Colones, paretis.
Ordine tenet. Aud est facile, cavalier.
No, gdzie będziesz szedł? Po relikty będziesz szedł, nie?
Vado quitost. Attentio. Novos dolme equites in avant.
I tu masz jedzenie.
Audi.
Dostawimy stajnię dodatkową.
Parats pour labour. Ici Vatost.
Niby robi włócznie.
Ordine tenet. Dolme si, comprendo.
O, jedzenie mu się kończy.
Equites in avant. Come mondes.
O, skauta mi zastrzelił.
Move secund mandement.
Mandesqued. Quito.
Villagersa tu wysłałem.
Paratos. Qued orde en le camp. Parate equites. Equi cavalamus equites. Move equites. Hoc est alla tuste equites. Si volies.
Mandesqued. Vado labora.
En linea equites quite. Hoc est. A secund mandement. Alla tuste equites. Parate equites. Cavalamus equites. En linea. Vado quitos.
Okej, dobra, trochę to przesadziliśmy.
Quitamus. Si volies.
Cursores parat. Si voleis.
Si som.
A to trochę głupie co robimy, no ale cóż, nie ogarnęliśmy sobie tego.
Labors parats. Io sono la cursa. Parats pour
Dobra, gdzie są moje skauty?
Cursores en li effect. In a grand course. Feries las pele!
Teraz by sami byśmy mogli przejść do kolejnej ery.
Tuts ecilimand vido si.
Audite milites. Si, comprendo. Equite cavalamus equites.
On potrzebuje teraz jedzenia na gwałt. Okej.
En li vassals in avant.
I idzie tutaj.
Vassals in avant.
Czemu ja tych villagersów tu wysyłam, no?
Dolme bien. Si volies.
Tuts audite.
Za dużo na złocie.
Colones. Parats et prompts.
Ordine tenens. Move equites.
Idziemy tam zabić troszkę więcej.
Cavalamus equites. Equites quite. Cavalamus equites. Vassals in avant.
Vassals in avant! Equites move equites! Equites attendent ici! Equites si comprendo! Equites quite!
Pace commandes.
Qued me?
Mhm. Nie, weźmiemy, pójdziemy Guild Hall.
Io ma.
Ecce mandement. Cos'è será masso?
Equites parat secund mandement.
Ojej, nie, nie, nie.
Equites move equites.
Si.
En linea hoc est.
Qued labo? Si, bene. Por
Espero tu mandement. Parate equites! En linea equites! Equites attendent ici!
Okej.
Sommes.
To dostawimy teraz
Qued me? Movens quit. Parat por venir.
kilka strzelnic. Trochę za strasznie to tam
Espero tu... Attentio.
tracę jednostki bez sensu trochę.
Novos equites quite. Audi.
Cursores en li cavals. Si. Cavalario ne lâchez caval. Cesse.
Parat por venir.
Equites, equites quite. Com vassals in avant.
Qued me? Si, comprendo. Vado laborar.
En linea equites secund mandement. Si comfort voldre.
Advertence, laissez-moi exploiter.
Besoin Suisse quemin.
L'heure est de soigne.
Que faut-il donc?
Certes.
Longtemps va-t-il demeurer?
Attendez les commandements. À la son, chevalier. Je suis votre serveur.
Li cureur attenden les mandements.
Que faut-il donc?
Kurde, czemu ja tych villagersów tam wysyłam, no? Strasznie niedobrze to wygląda.
Oyez tous, marchiez rière Prestus.
Sommes on.
Besoin à faire? Oh, que faut mai? Oyez les ordonnances.
Mayes mue besoin.
O, za dużo tutaj.
Oyez tous à votre commandement.
Na drewno.
Je vos amène mes rien.
Potrzebuję na drewnie więcej. Za dużo na złocie.
Oyez tous le monde.
Okej.
Oyez les ordonnances pour vos servir.
Tu się złota skończyło.
Cureur, cureur, pleine course.
Gdzieś tutaj jest, to jest to.
De vers sous Christus en la voie, cureur.
Certains.
Oyez les ordonnances. M besoin.
Zbrojnych robi, okej, dobrze.
16 ouais.
Soit
Jetsmets vos habillement. Obelestière. Avant. Allons.
Ou doué ça, avant. Et oui, avant.
Tutaj przyjedźmy, zobaczmy, co się dzieje. A może bym też się zastanowił nad tym, żeby, kurczę, sam bym po relikwy pozbierał.
Advertence demande.
No, tylko że drewna mi brakuje. O jejku, brak ogaru straszny.
Advertence tout
Chesmets vos Obelestocol. Avant.
Courez je fais vos commandements.
Market.
Si fait.
Gdzie to złoto jest?
En besoin. Soixante
Okej.
Advertence pour vous servir. Bien, bien.
Idźcie tutaj. Potrzebuję więcej drewna.
M besoin. Suis sans ouais.
Okej. Zróbmy to i pozbierajmy te relikwy, które zostały na mapie.
Bayetz mouet.
Donets incontinent.
Oil. Where? Y vais donc. Oyez tout le monde.
Oyez si vais exploitation.
Strasznie dużo jedzenia mamy.
Oyez, les.
Oyez.
Amon cri, avant. Compagnon, marchez derrière.
Widzimy tam kuszę i ten.
Besoin à faire.
A ja się obijam i złota mi znowu brakuje.
Oyez tout le monde.
Nie, zabrakło na tego.
En besoin.
Jeszcze jeden ten.
Qui donc besoigné?
A w sumie to zróbmy to tak, tak. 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 Tak.
Accesmes vos arbalestres, comme il vous plaît. Obelestocon, Chesmes vos arbalestières avant. Allons, je gagne mon gage. Arbalestière, allons, si veille. Bayetz mouet besoin.
Christus, c'est comme.
Dictum pex, vos destriers. E.
Arbalestre, avant, obelestière. On me faut trahir. Arbelestier, Obelestocol, avant. Avance, Arbelestière. Arbelestière, allons. Oui, à parmeil. Avant, Obelestière.
Besoin à faire. Si vais exploiter.
Okej, to może zróbmy też troszkę więcej zwykłej jazdy.
Un besoin, si, comme volets. Lors bâti
Besoin à faire.
Cureur à l'arthéon et ceste vos commandements. Dicte-moi si besoin.
Accesmet retrayetz vos amoué.
O, gdzieś zgarnął jeszcze relikt. A, zabrał go stamtąd po prostu.
L'heure est accesmet vos armées.
Advertent à votre commandement.
Drewna więcej. I tak jest, stoimy. Produkcja ogrodniczego.
Que faut-il donc besoigner?
Okej, to się nie jest wybudowane jeszcze.
Bayetz moi besoin.
Acton avant, compagnon.
Chyba za dużo tych horsemenów.
Soyez prest, compagnon. Quand je commande.
Acesmes vos arbaletas.
Na pewno weźmiemy to. To jest ważne. Zróbmy to.
Balèze paré.
O!
Accesmet vos. Assayez vos armées.
Dicte votre plaisir.
Gdzie jest mój... Kurde, miałeś to zabrać.
Aparmé.
Polancie.
Por vos yen dicte votre plaisir.
Okej.
Droit est
Weźmy święte miejsca.
Oyez les ordonnances.
Zamek.
Advertence osman. Lors bâti de s'essuie.
Attendez, avertissez votre courage, compagnon.
Okej, to byłem tylko ja. Myślałem, że ten. I więcej domków.
Oyetz les ordonnances.
Preste Suisse de vos service.
Homme faut si, comme volets.
To miało być to.
Besoin
L'heure est quand je commande avant.
Okej, chyba spróbujemy zaatakować.
Besoin. Oi, sitos.
Soyez prêts pour votre service.
Jedziemy, po prostu jedziemy, zobaczymy.
Sommes avant, compagnon. Avertissez votre courage, compagnon. Retrayez vos armées. Quand je commande. À l'assaut. Avertissez votre courage, compagnon.
Je courageux! Mort incontinent! Pour les hommes, pour votre service! Anderson, chevalier! Je suis votre serveur!
Oyez
Jedzenie się to skończyło. Nie mów, że tu jest jeszcze...
Prestus acces met vos, nos allons!
Oyez tout.
Okej, zaczniemy dodawać farmy. Weźmiemy to. Weźmiemy wszystkich villagersów. A, nie zdążyłem, okej. Takie trochę słaba ta gra była w moim wykonaniu, no ale gościu też nie za bardzo wypruł się z jedzenia za wcześnie, no to wykorzystałem to. Już chciałem. No nic, następna. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam, okoloko.